Kto najczęściej sięga po nasze preparaty zawierające CBD czy też CBG w formie wapenów czy też olejków konopnych? Po pierwsze, to osoby, które szukają takiej naturalnej, bezpiecznej metody na zmniejszenie stresu czy też lęku, ponieważ nie chcą w pierwszej kolejności sięgać po preparaty dostępne na receptę. Po drugie, to osoby, które zmagają się z bezsennością, często od wielu lat i albo szukają naturalnej metody na to, żeby poradzić sobie z tym kłopotem, albo też stosują już leki nasenne, zwykle na receptę silne leki i zastanawiają się, w jaki sposób powoli mogłyby z nich schodzić. I trzecie, osoby, które zmagają się z depresją. Te osoby albo są w początkowej fazie, w której szukają jeszcze naturalnych metod, żeby nie sięgać po leki dostępne na receptę, albo są to osoby, które już od wielu lat stosują leki dostępne na receptę przeciwdepresyjne i niestety pomimo tej kuracji nie widzą satysfakcjonujących efektów. I po czwarte, to pacjenci w trakcie choroby nowotworowej. Zarówno ci pacjenci, którzy poszukują wsparcia z tą właśnie chorobą, z walką z tą chorobą, jak i pacjenci, którzy poszukują rozwiązania na objawy, które towarzyszą samej chorobie jako takiej, ale też objawom wynikającym z leczenia onkologicznego, takim jak bóle, nudności, utrata masy ciała, stany lękowe czy też depresja. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej, jak mógłbyś pomóc sobie czy też swoim bliskim, po prostu napisz do nas. Jesteśmy do Twojej dyspozycji.